Zauważyliśmy dosyć dawno, że Asia nie wymawia niektórych literek.
Mhm.
Ani dziadkowie, jedni, ani drudzy i pewnie też rówieśnicy mieli problem ze zrozumieniem.
Mhm. Mhm. Witam serdecznie na kanale Domowy Logopeda. Dzisiaj mam zaszczyt rozmawiać z mamą mojej pacjentki, z panią Martą, a moją pacjentką jest Joanna, córka, córeczka.
Dzień dobry.
Ile Joasia ma w tej chwili lat?
No już prawie sześć lat.
Mhm.
Jak się zgłosiłyśmy na terapię, to miała pięć i pół roku.
Mhm. Pani Marto, co takiego się wydarzyło, że właśnie szukali Państwo wsparcia i pomocy?
Zauważyliśmy dosyć dawno, że Asia nie wymawia e, niektórych literek.
Mhm.
Na początku myśleliśmy, że to przejdzie samo. Naturalnie nauczy się po prostu, zwłaszcza że poszła do przedszkola. Jest po prostu w rozmowie z rówieśnikami. Myślałam, że to po prostu samoczynnie wyjdzie, ale niestety tak się nie stało. No i zaczęło to przeszkadzać, zwłaszcza Asi, ponieważ no była, tylko w zasadzie my ją rozumieliśmy jako rodzice.
Mhm. Mhm.
Ani dziadkowie, jedni, ani drudzy i pewnie też rówieśnicy mieli problem ze
Mhm. Mhm. Okazało się, że są pewne zaburzenia artykulacyjne.
Mhm.
Czy może nam Pani opowiedzieć o tym, jak obserwując córeczkę, ta faza w momencie, jak pracowałyśmy nad, nad tymi głoskami, po to, aby dobrze je wymawiać, jak się zmieniało jej zachowanie od tego, od takich emocji bardzo negatywnych po zadowolenie i dumę.
Mhm. Tak, tak. Widziałam, że Asia jest bardzo z siebie dumna po każdych zajęciach, gdzie uczyła się czegoś nowego. E, kiedy już naprawdę potrafiła powiedzieć te głoski, e, no tak pewnie nie z wielką łatwością, ale już pewne e, same początki dawała jej wielką satysfakcję.
Mhm.
Mm, I nawet sobie sama ćwiczyła w pokoju, po, po kryjomu, po cichutku.
Mhm.
Także naprawdę e, to jest niesamowita satysfakcja też dla rodzica, obserwować takie zmiany.
Mhm. A proszę mi powiedzieć, czy, bo wspomniała Pani o zaangażowaniu Asi nawet w domu, to czy dużo przykładaliście takiej uwagi, ale i pracy nad takim samo przeprowadzaniem terapii domowej samodzielnie?
Tak. Na początku bardzo się starałam i ćwiczyłyśmy, pilnowałam tego, ale zauważyłam, że im bardziej ja pilnuję, tym to gdzieś się tam rozpływa.
Mhm.
I też, ale miałam też taką świadomość, że ona sobie sama tam chodzi do pokoju i sobie ćwiczy i wiedziałam o tym, więc troszkę jakby mogłam odpuścić, żeby jej
Mhm. Mhm.
no po prostu, żeby się też nie zniechęciła do tego, więc zauważyłam, że skoro ona sama próbuje i później jak już sama próbuje, to ja dołączałam do tych ćwiczeń i jakoś tak naturalnie to wychodziło.
Mhm. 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 Czy właśnie wspomniała Pani, e, e, ogólnie rzecz ujmując, ja bym nazwała to poczuciem takiego bezpieczeństwa, że ktoś nad nami, w tym przypadku rodzice, sprawują pieczę. Czy Joasia często prosiła o takie wsparcie i pomoc właśnie w realizacji tych ćwiczeń domowych?
Na zasadzie mama, zobacz, czego się nauczyłam.
Mhm.
I właśnie pokazywała tam różne ułożenia języka i, i no, pewne takie elementy, które ćwiczyłyśmy tutaj na terapii, ale jej nie wychodziły, to później sobie ćwiczyła i przychodziła do mnie, jakby się już pochwalić.
Mhm.
Zobacz, mama, ja już umiem. <laughs>
Czyli ta duma, tak, z siebie jest bardzo, bardzo ważna.
Mhm.
A jakie jeszcze elementy w takiej percepcji, postrzeganiu przez malca za tego, co się dzieje w gabinecie, jest dla niego stricte bardzo, bardzo ważne i pokazuje to w domu, że to jest akurat element, który chcę ćwiczyć, bo daje mi właśnie tą satysfakcję z tego, że się czegoś nauczyłam. Czy były jakieś takie konkretne rzeczy, z których Joasia była bardzo, bardzo dumna?
Na pewno bardzo dumna była z tego, że nauczyła się układać język w rurkę.
Mhm.
<laughs> To była bardzo niezadowolona, że ona nie może tego zrobić. I jak już się w końcu nauczyła, to po prostu cały czas pokazywała tą rurkę i do tej pory tak robi, także pewnie <laughs> to pomogło w terapii.
Mhm. Mhm.
Um, no i co? Takie poszczególne rzeczy, które po danych zajęciach wiedziała, że jej nie wychodziły, ale później sobie trenowała, czy tak z tą rączką, tak tutaj przykładanie, tego też nie mogła zrobić, a później sobie wyćwiczyła to sama w pokoju i przyszła zadowolona, że już umie.
Mhm. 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 E, jak pani, e, myśli, czy, mm, kwestia nabywania przez, e, dziecko nowych umiejętności i zdolności, e, przekłada się na taką sferę, e, kontaktu właśnie z rówieśnikami?
Tak, na pewno. I z rówieśnikami, ale też z, w ogóle też z dorosłymi.
Mhm.
Dlatego, że ja widzę tą śmiałość nawet do osób dorosłych w sklepie, czy do wobec sąsiadów.
Mhm. Mhm.
No widać, widać to na pewno.
E, czyli ogólnie rzecz, e, ujmując, możemy powiedzieć, że to się przekłada na takie funkcjonowanie społeczne w szerokim, e, znaczeniu, nie tylko w środowisku domowym, ale i w zewnętrznym.
Tak, najwyraźniej dziecko sobie zdaje sprawę z tego, jak brzmi i, i to, to, że dobrze brzmi, że te litery są wyraźne i zrozumiałe dla wszystkich, no to pewnie daje taką pewność siebie w rozmowie.
Mhm. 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 W jakim stopniu ta szybkość reakcji, e, jest, przekłada się na realizację, e, terapii?
Tak, na pewno ma to duże znaczenie i ze względu na komfort dziecka wobec właśnie kontaktów z innymi, bo jak widać jest ogromna różnica,
Mhm. Mhm.
z czego sobie rodzice może nie zdają sprawy, tak, że ta pewność siebie dziecka może być inna, kiedy nie potrafi wymówić niektórych wyrazów prawidłowo.
Mhm.
Nie wiem, jeżeli chodzi o wiek, tak, kiedy, kiedy jest, kiedy jaka jest granica, ale na pewno do czasu, kiedy dziecko pójdzie do zerówki, do szkoły, dobrze by było już mieć tą terapię z głowy, żeby później rówieśnicy, że tak powiem, nie mieli um, problemów z kontaktami z dzieckiem, tak?
Mhm. E, I takiej e, chyba możliwości e, wpłynięcia w negatywny sposób na, na emocje naszego malucha.
Negatywnie, właśnie tak, to mam na myśli. Mhm.
Sfera emocjonalna jest bardzo, bardzo ważna, bo przekłada się na umiejętności społeczne właśnie, a w momencie, kiedy opuścimy to środowisko domowe i jest od nas wymagane, abyśmy w takim szerokim kontekście społecznym funkcjonowali i dali sobie radę.
Tak.
To jest bardzo istotne, tak jak Pani powiedziała, żeby ta sfera porozumiewania się była, była tak, zaopiekowana i bogata w treści, nie tylko werbalne, ale przede wszystkim emocje.
Zaopiekowana. Zgadza się.
Pani Marto, bardzo, bardzo dziękujemy
Mhm. Ja również dziękuję.
i do zobaczenia. Dziękujemy.